Witam wszystkich, mam na imię Michał, alias Tanaka San bądź Okarin, jak kto woli. Od jakiegoś czasu zamierzałem stworzyć coś takiego jak właśnie taki internetowy blog e, ideologii, dać jakiś filmik na YouTube'a. E, Zamierzałem to zrobić od dawna, ale nie miałem dobrej kamerki. No wreszcie mogłem, jakiś czas temu zakupiłem sobie tą kamerkę Sony. Jest ona całkiem niezła, nagrywa w Full H D, H D Ready, no różne inne formaty. E, chciałem poświęcić ten blog przede wszystkim tematyce japońskiej. E, robię to dlatego, że Japonia jest taką moją pasją. Od dawna już była, od bardzo dawna. Można powiedzieć, że od takich lat już e, dziecięcych, tylko wtedy nie było jeszcze takiego dostępu do internetu, do, do różnych materiałów, a więc przez e, pewien czas e, jakby ten temat gdzieś zanikł, ta pasja zanikła u mnie, a teraz e, odkryłem ją sobie na, na nowo. E, jest to tak rozległy temat e, ogólnie samej Japonii, e, jak i na przykład e, tego, czym ja się interesuję, bo ja nie tylko interesuję się kulturą Japonii, e, ale również e, popkulturą, czyli e, wszystkimi aspektami kultury, takie jak anime, manga, w, mm, takie codzienne zachowanie Japończyków, ich kultura, ich codzienne życie, e, historia Japonii. E, chciałbym w tych filmikach e, przedstawić przede wszystkim, no będą one różne, będą e, tematyczne, będą e, recenzje różnych anime, e, moje przemyślenia na temat różnych anime, e, moje spostrzeżenia na temat historii, kultury. E, chciałbym coś również dodać od siebie. Będzie troszkę, troszkę o mnie. To jest taki odcinek początkowy, pierwszy odcinek zerowy, można go tak nazwać. Chciałbym w nim przedstawić siebie i po prostu zaprezentować swoją osobę. Cóż, tak jak już wspomniałem, tematyką Japonii interesuję się od dawna, kiedy jeszcze chodziłem do, bodajże do podstawówki. Tak, tak, to było w podstawówce jeszcze. Mój kolega zaczepił mnie, właściwie zainteresował mnie pewnym anime. To anime nazywało się Czarodziejka z Księżyca. Owszem, ja obejrzałem parę odcinków, ale, ale wtedy jeszcze tak się w to nie wkręciłem. No.
On, on y, zaproponował, żebym obejrzał. No, owszem, obejrzałem jeden odcinek, drugi. Na początku nie widziałem w tym nic ciekawego. No, były takie, no trochę, była to bajka, trochę taka bardziej dla dorosłych. Aczkolwiek z czasem, kiedy obejrzałem odcinek trzeci, być może natrafiłem akurat na taki odcinek niezbyt, niezbyt ciekawy, no ale kiedy obejrzałem trzeci, czwarty, piąty, to muszę przyznać, że strasznie się w to wkręciłem. No, zacząłem tak przeżywać te, te przygody tych czarodziejek, e, takie różne borykania się z tymi przeciwnikami, e, ich życie. No, było to coś zupełnie odmiennego e, od tego, co oglądałem wcześniej. No a, a przecież wychowałem się na bajkach, no. Oczy, nie powiem, że lubiłem na przykład oglądać e, Daimosa, e, Zorro, e, zwłaszcza fajny był Gigi na Polonii jeden leciały te bajki, no były bardzo fajne, ale jakoś nie kojarzyłem ich nigdy właśnie z tematyką japońską, z anime. Było to coś, coś innego. Ale Czarodziejka z Księżyca zapoczątkowała jakby coś, coś się stało wtedy, no coś zapoczątkowała, coś takiego, co, co później zmieniło się właśnie w tą pasję. E, Aczkolwiek w tamtym czasie no, nie było za bardzo materiałów, e, nie było filmów, e, mieliśmy właściwie ograniczone pole manewru. Owszem, były konwenty, no ale ja akurat na nie nie jeździłem, nie mogłem zdobywać tych materiałów. Była Planet Manga, gdzie można było zamawiać niektóre animacje, no ale no, było to dosyć skomplikowane, długo się czekało, no i dosyć kosztowne, też nie ma co ukrywać. E, zaczęły wychodzić magazyny mangowe. Pierwszym był taki magazyn Kawaii, który kupowałem, oj, wszystkie numery, no bo dzięki temu miałem jakiś kontakt z tym, z tą moją pasją, aczkolwiek no to jeszcze nie było to, ciężko było zdobyć te materiały. Dopóki nie, nie miałem internetu, no po prostu gdzieś to wszystko zanikło, bo nie miałem z czego czerpać, nie miałem po prostu czym się interesować. No, była tylko Czarodziejka i no, parę innych anime, które potem gdzieś nagle znikły, a więc ja zacząłem dorastać, no gdzieś ta pasja zanikła. Ale teraz z ostatnimi laty, kiedy mam już stały dostęp do internetu, kiedy mam wreszcie możliwość obejrzenia w całości jakiejś serii, już tam kilku serii. Wreszcie ta pasja wróciła do mnie i wróciła, z, można powiedzieć, z, ze zdwojoną stroną, siłą. Obecnie no jestem właściwie, stałem się otaku, a przez pewien czas na, nawet można powiedzieć byłem takim hikimori, bo oglądałem bez przerwy różne serie, różne, już nie mogę ich spamiętać, ile ich było. Staram się oglądać w każdej wolnej chwili coś, coś fajnego, jeśli tylko mogę. No, staram się teraz oczywiście nie przesadzić, jestem już starszy, muszę być trochę <laughs> bardziej odpowiedzialny, myśleć o, o innych sprawach, ale jest to niesamowita pasja, którą chciałbym się też również z wami podzielić, ponieważ myślę, że jest wiele różnych sprzecznych opinii na temat mangi, anime. Niektórzy uważają to za zło, tępią różne konwenty, nie pozwalają na, na spotykanie się fanów mangi. Ja uważam, że, że to jest złe, że tak naprawdę e, wszyscy fani, wszyscy otaku, którzy kochają mangę, anime, e, oby ich było jak najwięcej. Oby ich było jak najwięcej, ponieważ tacy właśnie ludzie są e, nam potrzebni jak najbardziej.